Właśnie złapałem stopa, nie było z tym żadnego problemu. Niestety pan nie mówi po angielsku kompletnie, także próbujemy się dogadać, używając translatora. <laughs> A mówili mi, że we Włoszech stop nie działa. 10 minut później, a ja jestem w Santa Teresa. Idę na dworzec kolejowy i wam 5 minutek. Oby teraz jakoś pociąg od razu był. To będzie fajnie. On do Taorminy co prawda też mógłbym na stopa pojechać. Ale tu jest bardzo turystyczne miejsce, także nie będę kombinował, bo nie mam dzisiaj czasu. O, jedyne co to z facetem się nie byliśmy w stanie kompletnie dogadać. Okej, idę w kierunku Taorminy piechotą, z tego względu, że do pociągu mam 55 minut i próbuję łapać stopa. Jeśli nic nie złapę, to za 20 minut będę w następnej miejscowości, gdzie jest dworzec i tam po prostu już zaczekam na pociąg. Ale zaraz wyjdę z Santa Teresy i zaczynam łapać stopa. Może się uda. Jest 35 stopni w cieniu, ale ja cały czas przebywam w słońcu, także śmiało mogę powiedzieć, że jest 45 stopni. Jestem mokry od potu, jakbym właśnie wyszedł z morza. I idę do apteki kupić sobie elektrolity, bo piję i piję, ale czuję się na maksa odwodniony. I zaczynam zwiedzać Taorminę, bo jest tu naprawdę co zobaczyć. <laughs> Jeszcze nie wiem, ile mi to zajmie. W każdym razie raczej tutaj dzisiaj nie zostaję. Jestem właśnie w starożytnym grecko-rzymskim amfiteatrze. Zobaczcie, jak tam kolumny są oryginalne. Także zaczynamy zwiedzanie. Wejście tutaj kosztowało aż 10 euro. Także no dużo. <laughs> Ale ej, cóż poradzić. Fuck Allah. Zobaczcie, to tutaj to jest sarkofag dla dziecka. Ale zobaczcie, jak jest pięknie rzeźbiony. Można zobaczyć.
Na pewno jest to bardzo interesujące miejsce historycznie, jednak nie jestem pewien, czy warto było dać te 10 euro za wstęp tutaj, bo w sumie z nóg jakoś nie powala. Zbyt, zbyt, zbyt mocno jest przebudowane, zagospodarowane przez współczesne, specjalnie pod turystów jako atrakcja. Także jak na razie szału nie ma. Ej, Allah, fuck off. Tak to wygląda. Ta scena psuje definitywnie nastrój. No, tam jest ładny widok. Całkiem. Dzisiaj jest trochę mała przejrzystość powietrza, więc nie widać ani Etny, ani za bardzo tych gór tam dalej. Przyznam, że Taormina jest ładnym miastem, ale jest tak turystycznym, że ceny są 3-4 razy wyższe niż na przykład w Katanii. Także kompletnie nie dla mnie. Masa turystów. Ten teatr, w którym byłem przed chwilą, pochodzi z III wieku przed naszą erą, ale 10 euro nie było za niego warte dać w ogóle, z tego względu, że no to jakoś nie dla mnie, nie lubię jednak takich zabytków. Wolę dzikie ruiny, jeśli już o zabytki mi chodzi.
Jadę właśnie pociągiem do Enny, mojej następnej destynacji. Będę tam dzisiaj spał, no i szukam miejscówki do spania gdzieś na dziko. <laughs> W związku z tym, że jest w nocy bardzo ciepło, to nawet nie potrzebuję rozkładać gdziekolwiek namiotu, tylko się gdzieś skitram, rozłożę sobie matę już jak będzie późno. No i tak dzisiejszą noc zamierzam spędzić. Z tego względu, że w innym wypadku to po prostu zbankrutuję, jak będę wydawał ciągle na noclegi płatne. A już wydałem dużo za dużo pieniędzy. Normalnie jestem czwarty dzień, a wydałem tyle, że w Tajlandii bym za to żył miesiąc. Właśnie wysiadłem w Ennie. Idę do drogi głównej, żeby złapać stopa, ponieważ tu na Sycylii większość dworców kolejowych znajduje się daleko od miast. Zresztą te miasta są wszystkie na skałach wyniesione, więc tam się nie da poprowadzić linii kolejowych. Ale jest cała masa właśnie stacji kolejowych takich całkowicie gdzieś w polu, bez kompletnie z dala od miast. Także trzeba dojść, dojechać. Jak kogoś stać, to można taksówką jechać. Mnie nie stać. A idę tam, na górę. No i stop kolejny złapany, udało się. Dwie panie mnie zabrały. Także <laughs> jak na razie idzie dobrze, ale mogłoby jeszcze lepiej iść, bo ten stop tu jest taki średni bardzo na jeża. Dwie przesympatyczne panie przywiozły mnie do Enny, pod sam zamek jeszcze mnie podwiozły. Ej, taki zamek. Idę się coś o nim dowiedzieć, bo w tym momencie nie mam nic pojęcia zielonego, co to za zamek, z kiedy. Wiem tylko, że nazywa się Castello di Lombardia. A za chwilę zobaczycie, jakie są tutaj niesamowite widoki. I ja zamierzam tam z punktu widokowego obserwować zachód słońca nad całą tutaj Sycylią, nad tymi wszystkimi pięknymi miasteczkami wybudowanych na skałach. Oj, to będzie się działo. Mamy godzinę 18. Także tak około półtorej godziny do zachodu słońca. Nie mogę się doczekać.
To jeden z najpiękniejszych widoków, jakie widziałem kiedykolwiek. Definitywnie mogę się pod tym podpisać, że jest to jeden z najpiękniejszych widoków. No, sami ocencie. Zobaczcie. To też szkoda, że tak szaleje autofokus.